Prawosławna kapliczka z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, jeden z najpiękniejszych zabytków zespołu cmentarnego przy ulicy Kopernika, wróciła do Łomży. To jedyny taki obiekt nie tylko w naszym mieście, ale w całym regionie. Wykonana w stylu secesyjnym kapliczka przez ostatnie miesiące przechodziła kompleksową renowację w specjalistycznej firmie. Jej odnowienie było możliwe przede wszystkim dzięki środkom uzyskanym przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Łomżyńskiej podczas corocznych kwest na ratowanie zabytków łomżyńskiego cmentarza. Już na nowym miejscu. Secesyjna kapliczka z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku wróciła na łomżyński cmentarz, jednak nie do lapidarium, skąd została zabrana.
No niestety jest tak zaniedbane, że odtworzenie jego w tej chwili byłoby już nierealne. Wspólnie z administratorem cmentarza, ale także proboszczem katedry łomżyńskiej i służbami konserwatorskimi postanowiliśmy wyeksponować ten obiekt, bo jest to ewidentnie naj, najpiękniejszy ślad prawosławia na naszych przecież katolickich, w katolickiej Łomży.
Ale to nie jedyny powód wybrania akurat tego miejsca.
Innym względem, który nami kierował, żeby akurat tu tą kaplicę postawić, było bezpieczeństwo obiektu, ponieważ blisko bramy, blisko wjazdu usytuowanie takie pozwala na, na, na lepsze zabezpieczenie przed różnymi, może niezbyt ciekawymi zdarzeniami, które mogłyby się wydarzyć.
Prace przy renowacji trwały rok, gdyż kaplica była naprawdę zniszczona. Z tego też względu Stefan Wiśniewski nie ukrywa, że było to najtrudniejsze wyzwanie, przed jakim stanęła jego firma od momentu rozpoczęcia renowacji zabytków łomżyńskiego cmentarza.
Tu jest akurat odwrotność, jak była reszty, bo tu jest wszystko żeliwo, a tu jest metal. No i praktycznie w osiemdziesięciu procentach było wszystko zniszczone do, do odtworzenia, nie do, nie do renowacji.
Teraz dzięki zastosowanej technice zabezpieczenia metalu kapliczka będzie cieszyć wzrok kolejnych pokoleń łomżyniaków.
Blachy, konstrukcja musiała pozostać. To jest wszystko ocynowane już później, po scaleniu tego, ocynowane ogniowo, to znaczy ogniowo zanurzone w wannę z cynkiem. Także, także to teraz to już przetrwa wieki.
Kaplica została wzbogacona o odtworzony na podstawie archiwalnych zdjęć krzyż. Dodatkowo, choć pierwotnie jej nie było, w środku zostanie umieszczona jedna z nagrobnych rzeźb, również pochodząca z części prawosławnej zespołu cmentarnego.
W imieniu naszych służb konserwatorskich wyrażam wielkie zadowolenie, że, że powodzeniem nasze działania nas wszystkich się skończyły i że przywróciliśmy zabytkowy charakter tejże bardzo cennej, wyjątkowej kaplicy secesyjnej z naszego łomżyńskiego zespołu cmentarnego.
To nie koniec prac. Kolejnym etapem przywracania dawnego wyglądu kaplicy będzie zamontowanie oszklenia, wstawienie drzwi oraz rzeźby.
Prace przy kaplicy pochłoną około sześćdziesięciu tysięcy złotych, dwadzieścia pięć tysięcy dał Urząd Miasta, reszta pochodzi ze środków zebranych przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Łomżyńskiej podczas corocznych kwest na rzecz ratowania zabytków łomżyńskiego cmentarza.
Łomżyniacy no, będą widzieć wiele ciekawych obiektów. Takim na przykład będzie ogrodzenie najokazalszego nagrobka w ogóle na zespołu, zespole cmentarzy naszych wyznaniowych, sędziego Narbuta. Ogrodzenie, które wymagało tej renowacji. Będą zrobione również ogrodzenia i obiekty przy wejściu do głównej, główną bramą na, na łomżyński cmentarz. W ogóle, jeżeli wszystko nam wyjdzie, to, to w tym roku, w tym roku koszty renowacji będą dochodziły do prawie do stu trzydziestu tysięcy złotych.
Odnowienie kaplicy było także możliwe dzięki wsparciu łomżyńskich przedsiębiorców Jana Kurpiewskiego, Marka Mackiewicza, Krzysztofa Korzenieckiego, Andrzeja Wszeborowskiego i Jerzego Lewandowskiego.